Witam serdecznie. Znamy już zwycięzcę głosowania na najlepszy ciągnik siodłowy. Zanim jednak przejdziemy do wyników finału, chciałbym pokazać Wam, jak przebiegała rywalizacja w pierwszym etapie, bo było interesująco. Na koniec odcinka przygotowałem też krótką historię rozwoju zwycięskiej marki. Zapraszam do oglądania. Ogólnie na 9 pytań oddano 1175 głosów od 132 osób. Pytania dotyczyły czterech kategorii: wygląd zewnętrzny i wnętrze, komfort pracy, wydajność i ekonomia oraz bezpieczeństwo. I za chwilkę pokażę Wam, jak Wasze głosy rozłożyły się w poszczególnych kategoriach i kto wygrał w każdej z nich.
I pierwsza kategoria, wygląd zewnętrzny i wnętrze. Pierwsze pytanie, która marka ciągników siodłowych wyróżnia się najbardziej atrakcyjnym wyglądem zewnętrznym? Tutaj wygrała Scania, na drugim miejscu Volvo, na trzecim Iveco, czwarty Mercedes i na piątym DAF. I drugie pytanie z tej kategorii, która marka ciągników siodłowych oferuje najbardziej atrakcyjny i funkcjonalny wygląd wnętrza kabiny? No tutaj trzeba powiedzieć, że dominacja Scanii, na drugim miejscu Volvo, na trzecim Mercedes, na czwartym DAF. I jeśli chodzi o tą kategorię, podsumowując, 112 głosów na Scanię, oddanych 63 na Volvo i 33 na Mercedesa. Kolejna kategoria, komfort pracy. Tutaj będziemy mieli trzy pytania. Pierwsze z nich, która marka ciągników siodłowych oferuje najlepsze warunki do życia w kabinie podczas długich tras? I tutaj wygrał DAF. Na drugim miejscu Mercedes, na trzecim Scania i na czwartym Volvo. Według Was DAF oferuje najlepsze warunki do życia w kabinie podczas długich tras. Kolejne pytanie z kategorii komfort pracy.
Która marka ciągników siodłowych oferuje najlepszy komfort pracy kierowcy pod względem widoczności oraz ustawienia fotela, lusterek i kierownicy? Wygrała marka Volvo, druga Scania, na trzecim miejscu Mercedes, na czwartym DAF, na piątym MAN. Jeszcze jedno pytanie z tej kategorii. Która marka ciągników siodłowych oferuje najbardziej ergonomiczny pulpit, czyli łatwość dostępu do przycisków, intuicyjność rozmieszczenia elementów i tak dalej. I tutaj Scania dominowała, na drugim miejscu Volvo, na trzecim Mercedes, na czwartym MAN, na piątym DAF. W tej kategorii wygrała Scania, oddaliście na nią 109 punktów, ale tylko jednym punktem nad Volvo, które uzyskało 108 głosów. Na trzecim miejscu, tak jak widać, Mercedes 73 głosy. Wydajność i ekonomia to była trzecia kategoria. I pierwsze pytanie, która marka ciągników siodłowych oferuje najlepszą skrzynię biegów? Płynność zmiany biegów, precyzja, reakcja i tak dalej. Tutaj zdecydowanie dwie marki dominowały. Na pierwszym miejscu Volvo, na drugim Scania i na trzecim Iveco. Jednym głosem wygrała ta marka z Manem. Z Manem, który ex aequo też tyle samo ma głosów co Mercedes. Czyli tak to wygląda, jeśli chodzi o skrzynię biegów. Kolejne pytanie z tej kategorii. Która marka ciągników siodłowych według Ciebie jest najmniej awaryjna? I tutaj po raz kolejny Volvo jest na pierwszym miejscu, na drugim Scania i Mercedes według Was na trzecim miejscu. Na czwartym ex aequo znowu Iveco z Manem. Oj, przepraszam, na czwartym Renault znalazło się, a na piątym miejscu ex aequo MAN z Iveco i tutaj dopiero na ostatnim miejscu DAF. Kolejne pytanie z kategorii wydajność i ekonomia brzmiało tak. Która marka ciągników siodłowych jest według Ciebie najbardziej ekonomiczna pod względem zużycia paliwa? I tutaj zdecydowanie wygrała Scania, na drugim miejscu Mercedes, na trzecim Volvo, a kolejne miejsca: czwarte DAF, piąte MAN, Piąte MAN ex aequo z Renault i szóste miejsce Iveco. Podsumowując te wszystkie trzy pytania i oddane przez Was głosy. Na pierwszym miejscu 145 głosów Scania, na drugim miejscu Volvo 122 otrzymanych przez Was głosów i 59 punktów, 59 głosów dostała marka Mercedes. I ostatnia kategoria bezpieczeństwo, które było tylko jedno pytanie. Która marka ciągników siodłowych oferuje najbardziej efektywne systemy bezpieczeństwa? I tutaj zdecydowanie wygrała marka Volvo. Drugie miejsce marka Scania, na trzecim znalazł się Mercedes, na czwartym DAF, Iveco z Manem, na piątym miejscu ex aequo i na ostatnim miejscu Renówka. Jeśli chodzi o tą kategorię bezpieczeństwo, 55 Volvo i tutaj w tej kategorii Volvo wygrało, 38 Scania i 23 głosy oddaliście na Mercedesa. Ogólnie oddaliście 1175 głosów i rozkładając je na wszystkie marki, tak się przedstawia końcowe podsumowanie głosowania pierwszego etapu. 404 głosy oddaliście na Scanię, 348 na Volvo, na trzecim miejscu 188 głosów Mercedes, 101 głosów DAF, MAN 52 głosy, Iveco 45 i Renault 37 głosów. Każda marka otrzymywała punkty za miejsce, które zajęła w odpowiedzi na dane pytanie. I tak za pierwsze miejsce było 6 punktów, za drugie 5, dla trzecie 4 i tak dalej, i tak dalej. W tej ogólnej punktacji wygrała z 48 punktami Scania, na drugim miejscu Volvo 46 punktów, Mercedes 35, 23 punkty DAF i tutaj Iveco ex aequo z Manem po 16 i Renówka 11 punktów. Trzy marki przeszły do finału: Scania, Volvo, Mercedes.
Zdaniem zdecydowanej większości widzów kanału to Scania została wybrana najlepszym ciągnikiem siodłowym. Nie było niespodzianki i być nie mogło, ponieważ ta marka od lat jest zdecydowanym faworytem wśród kierowców zawodowych.
W finale, w którym wzięły udział trzy marki, oddano łącznie 350 głosów. I oto końcowe wyniki. Scania 199 głosów, Volvo 112 i na markę Mercedes oddano 39 głosów. Serdecznie dziękuję wszystkim za udział w głosowaniu i na koniec krótka historia marki Scania.